Sztuka dotyczy kondycji człowieka, kondycji godności człowieka, zła. Jak człowiek jest w stanie się obronić, czy w ogóle jest w stanie poprzez znalezienie sensu przezwyciężyć przeróżne trudności i też bestialstwo wokół niego innych ludzi. Sztuka jest wyprowadzona z dialogu trzech filozofów. To jest Sokrates, Kant i Spinoza. I ci trzej filozofowie, rozmawiając o sensie ludzkiego życia, o kondycji tej ludzkiego życia, postanawiają za propozycją Sokratesa zobaczyć piekło. Z tym, że piekło nie jest piekłem Dantego, tylko piekłem Auschwitz. Właściwie nie tyle Auschwitz, co w ogóle obozu koncentracyjnego. I w tym obozie znajduje się alter ego Frankla, czyli Franz, i zmagają się z sytuacjami, które się wydają, że ich kompletnie załamią i właściwie tylko należy umrzeć i się poddać. Ale się jednak okazuje, że nie. Okazuje się, że nawet człowiek, jeżeli się straszliwie potknie i zrobi coś złego, potrafi też z tego wyjść i dążyć ku dobru. Ponieważ sztuka się dzieje w obozie, to trudno było zrobić tą atmosferę obozu. I sięgnęliśmy po grafiki, wykorzystując je w scenografii Mariana Kołodzieja, scenografa i grafika, który był wybitnym artystą. Przeszedł przez cztery obozy koncentracyjne, podobnie jak Frankl. Ale on wyparł zupełnie czas obozów po wyzwoleniu i dopiero wrócił do tego, jak miał w dziewięćdziesiątych latach, jak dostał wylewu. Wtedy jak gdyby chciał się rozliczyć i zrobił wstrząsające grafiki. Widać ból, krzywdę, bezpośrednie, emocjonalne, jak gdyby poniżenie człowieka. Zapraszamy Państwa na spektakle. Premiera będzie w kinie Kijów, e, prapremiera w kinie Kijów na jesieni. No i prosimy darczyńców o pomoc, bo nie jest łatwo zrealizować sztukę dzisiaj.